Cześć, cześć, Auryczny Tarot. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zamiast aury następnego tygodnia, czy też dwóch następnych tygodni, wiadomość dla Was. Wiadomość dla Was z kosmosu, wiadomość dla Was od opiekunów duchowych. A więc na co być może powinniście zwrócić uwagę w tym tygodniu lub czemu się poświęcić, bądź też zauważyć coś wokół siebie, co mogłoby wpłynąć na przykład na podwyższenie Waszych wibracji, energii, Waszej wytrwałości lub tego wszystkiego, co wymaga odpowiedniego dla Was wzmocnienia, odpowiedniego wsparcia. Czas, słuchajcie, dosyć mocny, czas również pewnych transformacji, tego wszystkiego, co wprowadzać może jakąś wielką niewiadomą, szukanie odpowiedzi tu czy tam. Zwróćcie uwagę, czego słuchacie, zwróćcie uwagę na to, co do siebie przyswajacie, a czemu pozwalacie do siebie dotrzeć, no, w jakiś sposób zasiewając w sobie pewne ziarno, czy obfitości, czy właśnie deficytu. Na to zwróćcie uwagę. Dzisiaj tylko takim, słuchajcie, wstępem a chcę się z Wami skomunikować w tej sprawie, bo każdy ma swoją wolną wolę. Natomiast pamiętajcie, żeby dążyć do tego, co lepsze, słuchać, otaczać się także tymi wpływami, które budują w Was nadzieję, czy też budują w Was poczucie no, bezpieczeństwa, tego przede wszystkim emocjonalnego. Mam nadzieję, że za tydzień, najpóźniej za dwa, chcę wprowadzić, słuchajcie, nowe czytanie tygodniowe, czy też dwutygodniowe, oparte również o, no właśnie, taki przekaz energetyczny tego, co będzie, czy też mogłoby Wam pomóc jeszcze bardziej poza samym standardowym odczytem z kart Tarota, tych prognozujących te przyszłe energie. Ten akcent pozostanie bez zmian i on niestety bywa bardziej taki przyziemny. Często no, nie mam tutaj wpływu na to, czy są to lepsze lub gorsze informacje dla Was, natomiast jest to przekaz prognozujący. On ma taką rolę, on w takiej roli się musi odnaleźć. A więc bądźcie cierpliwi, bądźcie wytrwali, może za tydzień spotkamy się w tej nowej odsłonie, najdalej za dwa tygodnie. Ale również tego typu czytania jak dzisiaj też się będą pojawiać co jakiś czas, aby Was wzmacniać, aby przekazywać Wam w większym lub mniejszym ogóle to, co usłyszeć być może powinniście w innej formie niż ta tarotowa. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Mam nadzieję, że będziecie chętni, aby tu zaglądać. Dajcie znać, dajcie znać w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Raz jeszcze bardzo dziękuję za Wasze wsparcie, moim aurycznym szczególnie, tym, którzy są na stałe, tym, którzy tutaj wnoszą także pozytywną energię. Nowych widzów zapraszam serdecznie do przyłączenia się do nas za pomocą subskrypcji. A więc nie zwlekajcie, nie czekajcie, to nic nie kosztuje, nic nie boli. Natomiast dla mnie jest to bardzo miły sygnał, że potrzebujecie tych energii, że potrzebujecie tego kanału, że jest on Wam pomocny. Tymczasem, nie zwlekając, przechodzimy do energii Waszych na ten tydzień, a więc dziewiątego piętnastego listopada dla wszystkich znaków zodiaku. Pamiętajcie, żeby sobie zobaczyć również wibracje, które Wam astrologicznie towarzyszą, które też współgrają z tą główną energią zodiakalną.
bo tam może też będą jakieś ukryte wiadomości dla Was. Natomiast pamiętajcie, że to są czytania ogólne, jakimi one by nie były, są czytaniami ogólnymi, a więc kierowanymi do Was wszystkich. A więc zobaczmy, jaką wiadomość dzisiaj będą chciały Wam przekazać anioły i jednorożce. Co będzie dla Was ważne na ten tydzień, dziewiątego piętnastego listopada. Do zobaczenia w czytaniach dedykowanych już Waszym poszczególnym energiom. Hej! I zobaczmy, skorpiony, co dla Was, więc wiadomość dla skorpiona. Co Wam się tu pokazuje? Pod spodem nadzieja, a więc też ważny sygnał dla Was, aby mieć nadzieję, aby jej nie tracić. I Archanioł Uriel. A więc Archanioł Uriel działa za pośrednictwem rubinowego promienia złożonego z purpury i złota. To promień mądrości i uduchowienia. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Uriel przynosi spokój i miłość, zachęcając Cię, byś szerzył te wspaniałe wartości wśród innych. Duchowa łączność z Archaniołem Urielem pomoże Ci poczuć jedność z całą ludzkością. To stan wyjątkowej łaski, który przyniesie Ci wolność i radość. Wyobraź sobie, że jesteś ubrany w purpurowo-złotą pelerynę i wezwij na pomoc Archanioła Uriela w podniesieniu stanu swojej świadomości. Afirmacja dla Was: stanowię jedność z każdym, kto jest pełen spokoju. A więc ten tydzień niech Was kieruje w stronę tego, co spokojne. Niech Was wspiera Archanioł Uriel właśnie w poszukiwaniu tej świadomości i tego poczucia spokoju. Wezwijcie go, jeżeli go potrzebujecie. I nadzieja, która pozwala wierzyć, że niedługo w Twoim życiu zaświeci słońce. Anielska mądrość przypomina, że Twoja dusza jest niezwykle wytrzymała i pełna mocy. Dlatego miej wiarę w swoje marzenia. Pamiętaj, że wszechświat chce, byś osiągnął to, czego pragnie Twoje serce. On po prostu czeka, aż uwierzysz, że naprawdę na to zasługujesz, zanim anioły ześlą Ci spełnienie marzeń. Musisz zdecydować, czego naprawdę chcesz. Następnie wysyłaj pozytywne myśli dotyczące zmian, na jakie liczysz i spełnienia Twoich marzeń. Poproś anioły o pomoc, a rozpalą i ożywią iskry potencjału. Nadzieja ma magnetyczną siłę, która przyciąga do Ciebie to, co wielkie i piękne. Afirmacja dla Was? Jestem wiecznym optymistą. Bardzo ważny, bardzo ważny przekaz, słuchajcie, pozostańcie w tej energii albo jej nie traćcie. Tak mówią do Was anioły w tym tygodniu. A co mówi do Was jednorożec?
Hmm. A jednorożec mówi, daj się ponieść, a więc daj wyraz swojej kreatywności, daj wyraz swojej kreatywnej wyobraźni. Dla niektórych pod spodem jeszcze się pokazała dodatkowa informacja, służba, która z otwartym sercem jest kluczem do satysfakcji, a więc być może są wśród Was osoby, które na przykład pracują w służbie zdrowia albo, no właśnie, macie jakąś misję do wykonania w tym tygodniu, która wymaga od Was nadziei, uskrzydlenia, błogosławieństwa, odnalezienia się w tych energiach, które mają przynieść Wam czy Waszemu otoczeniu jakąś ulgę, jakiś spokój, może wyciszenie. I do tego potrzebne jest, słuchajcie, serce, do tego potrzebna jest nadzieja i optymizm, do którego zachęcają Was tutaj karty w tym tygodniu, drogie skorpiony. A więc nie zapominajcie, aby uskrzydlać to, co mocne, uskrzydlać to, co piękne, kierować swoją uwagę ku rzeczom optymistycznym, silnym, chociaż mogą być teraz te energie osłabione, tym bardziej w Was jest ten duży potencjał do tego, żeby trzymać się wyznaczonego przez siebie kierunku i nie zawracać z tej drogi. Nie poddawać się temu, co niepewne, bo ten czas, choć niepewny, on może chcieć Was testować lub sprawdzać, na ile jesteście wytrwali, na ile wierzycie, na ile jest w Was ta siła. Was, w nikim innym. Pamiętajcie o tym. Życzę Wam ochronnej i wzmacniającej aury tego tygodnia, drogie skorpiony. Wytrwajcie, bądźcie dzielni, bądźcie silni i pełni nadziei. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!